Obawianko jest tylko takie, żeby nie było zero zero, bo to będzie lekko takie, no... Niby, niby spoko, ale jednak nie. To co, powtórka z Romy? Uwaga! Jezus Maria, ten mi tu wrzuca powtórka z Romy, a tu akcja Liverpoolu.
W siódmej minucie nie było już złudzeń. Jordi Alba postarał się, dogrywając piękną główkę do Sadio Mane, który obsłużył Hendersona, ten tam uderza, Ter Stegen broni.
Uwaga! Henderson w polu karnym! jeden zero dla Liverpoolu.
I dogrywka.
Gwizdnij spalonego, proszę cię, niech to będzie spalony, ja pierdzielę.
Dogrywka. A czemu oni zgodnie rękę podnieśli? Nie, nie ma, no bo złamanie.
Zmieniam tytuł na Proszę nie. Proszę nie.
I nadchodzi czternasta minuta.
Coutinho w polu karnym na lewą stronę do Alby, jest Jordi Alba, do tyłu Messi! A Alisson musi to wybronić tymi swoimi szczudłami. Ale nie był to jakiś mega groźny strzał, więc też nie, nie jarajmy się, ale...
Wtedy był Messi i w szesnastej minucie też.
Piękna piłeczka! Messi! Messi! Ależ go Van Dijk! Psik, psik, mydełko i tak czyścił Messiego w tej akcji.
Messi.
Tak mu Van Dijk zrobił. Jeszcze więcej mydełka. O, jaki wyczyszczony, Boże. No Van Dijk jest przepotworem po prostu. Jest przepotworem.
To teraz
Barcelona cały czas atakuje. Messi zagrywa do Coutinho, a ten uderza tak jakby... No tak jeszcze, bo on podobno jest skromny chłopak i tak, no tak skromnie kopnął tę piłkę dość lekko i Alisson obronił.
Messi, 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 masz na lewej Coutinho i na prawej Suareza Coutinho! Ależ wybronił Alisson, skurczysyn skunksiasty, no. Co za typ.
dwudziesta druga minuta. W końcu w tym meczu, w którym w pełni dominuje Barcelona i kontroluje przebieg spotkania, do głosu dochodzi Liverpool.
Nie! Kurwa! Boże święty. Przepraszam was bardzo, ja naprawdę się staram, ale to mnie, to mnie stresuje.
I w czterdziestej drugiej minucie, żeby już zamknąć tę pierwszą połowę, jakże blisko sytuacji sam na sam.
Shaqiri, kurna! Dośrodkowanie, Boże!
I dwie akcje Barcelony z doliczonego czasu pierwszej połowy, żeby podkreślić tę dominację Dumy Katalonii.
Sergi Roberto. Messi. Kurna, obok słupka.
Jeszcze w pięćdziesiątej minucie opatrzność czuwała nad Barceloną, kiedy Van Dijk z czwartego metra piętą uderza tam ciągnięty za koszulkę prosto w Ter Stegena. Wtedy jeszcze była ta opatrzność.
Van Dijk. Prosto w środek. Prosto w Ter Stegena z czterech metrów. Piła w pole karne. Oj, piętą! Ależ on to uderzył.
I minutę później oczywiście Barcelona dochodzi do głosu. Znowu kto? Messi idealnie do Suareza. Czy idealnie, to byśmy się dowiedzieli, jakby Suarez strzelił bramkę, bo oczywiście nie strzelił, bo zgodnie z zapowiedzią nie chciał celebrować gola na Anfield.
Messi. Ależ piłeczka do Suareza! Ja pierdolę, no. Alisson musiał to wybronić, no sam na sam.
Jezus Maria.
pięćdziesiąta trzecia minuta. Tutaj opatrzności nie było, nie było też ani rozumu, ani godności zawodnika.
Co tu się dzieje? Ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Czy ja jestem pijany? Kurwa, dwa do zera. Ja dole.
Oddawaj to. Ale przebił się przez kurna Ter Stegena.
Boże święty, nie. Ja chcę iść spać, ja chcę iść do domu.
Ty jesteś w domu.
Ja chcę ciepłego mleczka się napić, z płatkami zjeść i, i pójść spać. O mój Boże, kurwa, trzy do zera. <laughs> Ale nie wierzę w to, nie. To się nie może, kurwa, dziać. To się nie może dziać.
Miało być trzy dwa dla Barcy.
To się nie może dziać do jasnej kurwy nędzy.
Pieniądze ma z tego. Mają pieniądze, mają pieniędzy w chuj.
Na piwno widzę w i Elana dwa liga rozjebana, a tak B T W kocham twoje streamy i odcinki pięć złotych.
Miało być trzy dwa. Nie, nie w tę stronę, ludzie. A też jak jest ciekawie.
Proszę cię, Gosiu, proszę cię.
No przecież Barca awansuje, nie wiesz o tym. Serio? Barca teraz odpuściła na maksa. No bo...
Co ja mam, kurwa, powiedzieć?
<laughs> Jaka oglądalność.
Co ja mam powiedzieć w tym momencie, bo nie bardzo mam pomysł na skomentowanie tego gówna, tego wysrywu, który oni zaprezentowali.
No masz.
Musimy podejść do meczu, jakby było zero zero, kurwa. Może podejdźcie do meczu, jakbyście przegrywali czterema bramkami, to wtedy będzie dobrze.
Ale oto sześćdziesiąta ósma minuta. Rakitic rewelacyjnie do Messiego. Messi z ostrego kąta. Walisson.
Czemu uderzałeś? Czemu nie grałeś w poprzek bramki?
Rożny, Boże!
No uderzył, jest rzut rożny, ale jakby dograł, z tej powtórki będzie widać.
On co? On, on co, co by zrobili? Nic by nie zrobili.
Patrz, patrz. Piękna piła Rakiticia, cudowna do Messiego i... O, nie no, myślałem, że Pique był lepiej ustawiony, szczerze mówiąc. Dobrze zrobił. Może być Puchar Króla również w drugim. Jeszcze... Jeszcze nie odpadliśmy z Ligi Mistrzów. Kurwa mać, chyba już odpadliśmy. cztery zero.
Poros cały żwów oglądam pozdrawia pięć złotych.
Nara. Elo. Było zajebiście. Fajnie było być w półfinale. Lepiej, lepiej w półfinale niż w ćwierćfinale. Pozdro tysiąc. cztery kurwa zero.
Pieniądze ma z tego.
Do chuja wafla.
A kiedy jest finał Pucharu?
Ramos podobno Ramos w doliczonym czasie pięć złotych.
Serdeczny fuck, fuck off, skurczysyny. No nie, no to jest kurwa dramat. Przecież ja mogłem w tym momencie sobie czytać książkę. To oglądam kurwa idiotów. Ja rozegrali to po prostu. Wykopali piłkę poza boisko. Barcelona dopiero się ustawiała. Ależ się przytomnie zachował Aleksander Arnold tutaj. No brawa dla niego. Naprawdę szacunek za to, za zimną krew. To jest, to pokazuje właśnie poziom koncentracji zawodników Liverpoolu. To, co zrobił ten chłopak. I u zawodników Barcelony, którzy w dupie już z myśla, myślami chyba byli, kurwa, bo nie wiem gdzie. I Klopp, i ja go szanuję.
Mati Z B W to strona ona jest jebana sześć złotych.
I powiem wam, kurwa, coś szczerze. Ja nawet nie będę wkurwiony przez to. Znaczy, oczywiście, że będę. Tylko plus jest taki, że ten Klopp z tym Liverpoolem, z którego wszyscy beka hehe, zasługuje, kurwa. I brawa dla Gorzowa, i brawa dla Liverpoolu, bo, bo to gówno, co oni zaprezentowali, to, to się nie da na to, kurwa, patrzeć.
Reakcja z nie ma sprawy T W jest czwarta.
I taka jest prawda. I to jest koniec, kropka, podsumowanie. Dziękuję bardzo. Rzut rożny dla Liverpoolu, rzecz jasna.
To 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 kutas. Hala Madryt pięć
Ale ej, ale patrzcie na piłkę, nie? Wiecie, że mogą grać, nie? Teraz już wiecie. Eee, kurwa, zarabia się dwieście tysięcy funtów, kurwa, tygodniowo i się nie wie, że trzeba na piłkę patrzeć cały czas. A nie, rzut wolny to na gwizdek. To spoko. Jeszcze, jeszcze próbują, ty, pa, zaczęli grać do przodu. <laughs> Przy cztery zero. Kurwa, lepiej późno niż wcale. Szklanka do połowy pełna. Jolo, zwizualizuj sobie. Koniec. Elo! Elo! O kurwa, Sławek jeszcze dzwoni. Posłuchaj mnie, ty kurwa cieciu, po co ty do mnie dzwonisz teraz, jak tego kurwa Realu twojego nie ma w grze już od dwóch miesięcy? Zamknij ryj!
Wielki Juventus X D B D S.